Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do pierwszego spojrzenia na grę Audition, tanecznego M M O, które wydawane jest przez alaplaya, e, i które jest M M O, które już ma swoje lata, e, jednakże wydaje mi się, że w okresie międzysylwestrowym, e, a świątecznym, e, taneczne M M O jest taką rzeczą, którą warto sobie spojrzeć, szczególnie dla osób, które lubią sobie właśnie potańczyć i już cieszą się na, e, sam klimat Sylwestra. E, to ja o-, radziłbym, żebyście wyjęli swoje maty, jeżeli macie, podłączyli je do komputera, e, zapisali klawisze numpadu, e, numpada na, na matę i oddali się prostej rozgrywce, e, tańca w Audition, które jest, e, chyba jedną z nie, jest na pewno jedną z niewielu pró-, takich gier, e, które mamy na rynku. Audition ma już swoje lata, e, co widać między innymi po tym, że niestety nie mamy tutaj opcji, e, opcji wyboru opcji. E, tak krótko mówiąc, e, nie ma tutaj menu opcji jakichkolwiek. Nie można sobie ustawić rozdzielczości, e, jakości grafiki, niczego. Tak naprawdę niczego, co jest troszeczkę denerwujące i ja szczerze powiedziawszy słabo to przyjąłem z racji tego, że, e, jak wejdziemy, e, właśnie w główną część, którą już sobie od razu tutaj kliknę, w Dancing Hall, e, to tutaj jak widać na dole, niestety to czat na, na, przy mojej rozdzielczości ekranu, e, jest po prostu niewyraźny i denerwująco się go czyta, a już jak za-, przechodzimy do samego tańca, e, i widzimy czat, który znajduje się tam w grze, e, to zupełnie on jest kompletnie nieczytelny i jest to naprawdę, naprawdę mocno, mocno denerwujące. E, Jak widzicie, tej gier jest trochę, e, także ludzi, ludzi zawsze o każdej godzinie dnia i nocy praktycznie jest, jest ileś tam osób, e, więc zawsze możemy sobie wejść do gry i potańczyć. Jak mówiłem, sterowanie jest za pomocą numpadu i spacji. E, także to możemy sobie tam, e, zaplanować na macie do tańca, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jestem pewien co do tego, e, ale, ale tak mi się wydaje. E, wróćmy w każdym razie tutaj do głównego menu, e, i przejdźmy przez te wszystkie magiczne budynki, które się tutaj znajdują. E, zacznijmy od Shopping Mall, e, w którym znajdują się dwie kategorie, Fashion Mall i Couple Shop. E, w grze istnieje system par. Możemy się parować i to nam daje dodatkowe opcje, dodatkowe możliwości, takie jak branie udziału w specjalnych, e, walkach na taniec między parami, e, oraz dostęp do właśnie sklepu dla par na przykład, e, bądź też do, e, Couple Garden, który jest ogrodem, w którym mogą sobie przebywać pary, które już są po ślubie. E, także jeżeli macie ochotę wziąć ze swoją drugą połówką ślub, e, w grze, to jak najbardziej Audition wam to oferuje. Wejdźmy jednak do Fashion Mall, gdzie znajdują się przedmioty, e, które możemy kupić, e, dzięki którym możemy kustomizować wygląd naszej postaci. Nie wiem, czemu teraz mi się to nie ładuje. O, w końcu się załadowało. E, jak widzicie, na przykład, no, opcji włosów czy też czapeczek mamy bardzo dużo, e, jednakże Audition jest grą, która, e, oferuje bardzo denerwujący, szczególnie dla, znaczy według mnie, e, bardzo denerwujący system płatności. E, mianowicie, E, jak widzicie, tutaj świecą nam się na zielono jakieś tam ceny, to znaczy, że e, stać mnie na kupienie tego za moje, za moją walutę D E N. E, jednakże trzy czwarte rzeczy do kupienia w sklepie jest za A P, czyli alaplaya Points, e, które są już za prawdziwe pieniądze, co jest moim zdaniem bardzo, e, bardzo srogim, bardzo mocnym ciosem poniżej pasa. E, tym bardziej, że... Aha, tutaj nie mogę na razie przejść chyba, e, tam do tej strony. E, w każdym razie, e, większość przedmiotów, które są fajne, które są ładne, które pasują, które może kupić sobie, chcieć kupić duża część osób, są za prawdziwe pieniądze. Nie dość, że są za prawdziwe pieniądze, to jeszcze wykupujemy je tylko na pewien okres. E, ta cena, którą tutaj widzimy, jest za siedem dni. E, więc nie dość, że wydajemy prawdziwe pieniądze, to jeszcze płacimy tylko za siedem dni używania przedmiotu, który nie daje nam nic poza zmianą wyglądu. Możemy kupić na okres mm, kompletnie e, taki e, nieokreślony, jednakże musimy wtedy zapłacić siedem razy więcej za dany przedmiot. Bardzo mocny cios poniżej pasa e, i tak to wygląda w przypadku włosów, że jest tego trzy czwarte, ale nie, nie, to idzie dalej. E, topy również trzy czwarte przedmiotów, no może nie trzy czwarte, no prawie trzy czwarte przedmiotów też tylko i wyłącznie za prawdziwe pieniądze i w porównaniu do e, przedmiotów, które są za zwykłe pieniądze, te przedmioty za prawdziwe pieniądze są dużo, dużo fajniejsze i są bardzo kuszące. Wiadomo, wszyscy chcą tutaj sobie troszeczkę zarobić na tym wszystkim, ale no bez przesady. Wyglądy twarzy również. Większość za pieniądze premium, e, reszta za pięćdziesiąt tysięcy kasy. Pff, magiczne, magiczne sumy, tym bardziej, że niewiele dostaje się za jedną grę. E, chyba że potem na wyższych poziomach trudności tych, to się wszystko zmienia. E, generalnie jeżeli chodzi o opcje kast-, op-, opcje kustomizacji, jest ich dużo, e, bo mamy do wyboru oczywiście spodnie, e, wiele rodzajów tych spodni, buty, całe zestawy do kupienia, e, dodatkowe przedmioty takie jak zwiększanie jakichś tam e, dwa razy den, e, dwa razy experience i tak dalej, takie boosty, e, zwierzaczki, które są tylko i wyłącznie za pieniądze premium, e, motion, e, które jest za... A, czyli to są takie gesty, które możemy wykonywać w lobby, e, i one są za pieniądze zwykłe, co nie musimy tutaj wydawać na to premium, to bardzo fajnie. E, interior, mm, czyli ta platforma, która nam się pojawia, jak zaczynamy grę i jesteśmy właścicielem pokoju, to wtedy pojawia się taka platforma, możemy sobie kupić inne, e, rodzaje, jednakże to zmienia bardzo, bardzo niewiele, a jeżeli chcemy, żeby zmieniło się wszystko, e, to oczywiście musimy wydać prawdziwe pieniądze. E, emotikony też za prawdziwe pieniądze tylko i wyłącznie, co jest w ogóle dla mnie zdzierstwem. E, akcesoria też tylko i wyłącznie za prawdziwe pieniądze. E, muzyczne instrumenty, gdzie wow, za dwieście tysięcy możemy kupić sobie gitarę, <clears throat> jedną z dwóch. I jakieś tam marki, e, które dodają nam, aha, czyli możemy sobie tutaj wpisać coś, no to świetnie. I to się nam pojawia też w lobby, możemy dodać sobie takie małe, debilne ikonki, które również e, niewiele zmieniają, a możemy je kupić tylko za prawdziwe pieniądze. E, I to by było, jeżeli chodzi wszystko, jeżeli chodzi o sklep. E, dlatego wyjdźmy już z niego, bo nie mogę na niego patrzeć. Fam Office to taki katalog, z tego co widziałem, czegoś, co wygląda jak gildie. E, także to jest taki katalog gildii, gdzie możemy się gdzieś tam dołączyć. Nie wiem, teraz mi się wszystko przywiesiło, jest ok. E, także no tutaj możemy dołączyć właśnie do takich gildii, czy tam grup tanecznych. E, także to jest taki fajny system, jeżeli chodzi o zebranie sobie jakichś tam znajomych. E, Broadcasting Station. Kolejna z zakładek to jest ten nasz główny dance hall, do którego za chwilę wrócimy. E, Ranking list. Oczywiście znajduje się tutaj lista rankingowa najlepszych tancerzy. Możemy starać się znaleźć siebie. E, Jak widzimy, tutaj te osoby już mają bardzo wysokie poziomy, niektóre. Jest nawet jeden Special Master, e, Darksha, to jest jakaś dziewczyna. I tutaj możemy sobie e, przerzucać e, konkretne, konkretne kategorie e, danego konkretnego rodzaju e, rozgrywki. Tu jest na przykład właśnie ranking par, e, beat up rank. E, to za chwilę wam pokażę. Po prostu chodzi tutaj o tryby, o tryby gry. Jak widać, nie wszystkie tryby są używane, większość z nich jest niestety nieużywana, dlatego też niektóre rankingi po prostu e, nie działają. Audition Studio e, to jest miejsce, gdzie możemy przerzucać, spojrzeć sobie na wszystkie e, ruchy taneczne, poćwiczyć je e, i zobaczyć, jak one mniej więcej wyglądają. E, tak możemy sobie wtedy szybko spojrzeć, jak właśnie wygląda dany, dany ruch e, i poćwiczyć sobie na numpadzie e, zabawę z tym wszystkim. Jak widzimy tutaj na czacie, jacyś Polacy są, jeżeli to oglądają, to pozdrawiam was bardzo serdecznie. E, Fotostudio, niestety foto, Fotostudio wam nie pokażę, ponieważ żeby wejść do Fotostudio, trzeba mieć rodzinę w grze, czyli trzeba mieć żonę, trzeba mieć dziecko jakieś adoptowane, jakiś kompletnie bezsensowny system e, utrudniania nam wchodzenia do niektórych rzeczy, no ale niestety czasami tak bywa. Jeżeli chodzi już o sam taniec, to teraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Ja oczywiście stworzę sobie swój własny pokój zamknięty, bo nie chcę się ośmieszyć, ponieważ jak już wcześniej wspominałem, moje grube paluszki nie pozwalają mi na, na dobrą zabawę i na szybkie reagowanie w tej grze. I teraz tak, jak to wszystko tutaj wygląda? Nie możemy, z tego co wiem, a możemy wybrać muzykę, w którą, która będzie akurat grała w tle. Jak widzicie, tej muzyki jest od zarąbania i ciut, ciut. Jest to muzyka w większości mi nieznana. Jeżeli ktoś się interesuje takim rodzajem muzyki, to może tutaj gdzieś znajdzie jakieś kawałki i artystów, których zna. Raczej wątpię. Większość kawałków jest oczywiście od Audition i te piosenki są bardzo, bardzo zróżnicowane i szczerze powiedziawszy bardzo miłe dla ucha. Jak się już tak człowiek wkręci w cały ten taniec, To, to naprawdę te, te, ta, ta cała muzyka musi być na dobrym poziomie, e, dlatego żeby nie odrzucać graczy, którzy, którzy się bawią w to Audition. E, i tak naprawdę dla osoby, dla mnie, która nie słucha takiego rodzaju muzyki, ja słucham kompletnie innego rodzaju muzyki niż tutaj jest oferowana, e, to szczerze powiedziawszy, ja muszę powiedzieć, że dobrze się przy niej bawię. E, powiedzmy, że wybierzemy sobie na piosenkę, którą chcemy zagrać sobie gdzieś tam w tle Crazy Nasty. Crazy Nasty. E, no, to jest taki dobry tytuł. E, I teraz tak, tryby gry. E, to jest jeden z... To, to jest też taka rzecz, w której na początku byłem mocno zagubiony, ponieważ nie do końca wiedziałem, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. E, to są e, tryby, tryby gry, które są oferowane nam tutaj przez e, twórców tej gry. E, jest ich sporo do wyboru. Ja nie do końca znam się na nich wszystkich, nie wiem, co one konkretnie robią. Możemy też wybrać opcję team, e, gdzie możemy walczyć dwoma drużynami. E, także tego jest też tak spore, spore, spore zróżnicowanie. E, możemy wybrać sobie background, w którym chcemy e, sobie pograć. Jest tych plansz parę, e, jednakże no one jakoś niewiele tak naprawdę zmieniają, e, dlatego że e, jest to po prostu tło dla naszego tańca. My wybierzemy sobie Haunted Classroom jako element przykładowy. Nie grałem jeszcze na tej mapie, dlatego chętnie ją sprawdzę. E, I zacznijmy w takim razie grę. E, od razu wam mówię, że jeżeli znajdują się tutaj osoby, które są dobre w Audition i które nie lubią patrzeć, jak ktoś kaleczy tą grę, wyłączcie film w tym momencie. Jeżeli chodzi o część graficzną e, gry, jest ona, e, to widać, że przestarzała, e, aczkolwiek dalej jest miła dla oka. E, I wydaje mi się, że chyba jakaś ta grafika przeszła lekki, lekki, lekkie dopracowanie, lekkie, lekki upgrade, e, dlatego że, o Jezus Maria, co ja zrobiłem, przez to, że mówię, jest mi trudniej troszeczkę to ogarnąć. Do pewnego poziomu jestem w stanie sobie z tym poradzić, jednakże potem się robi wszystko dużo trudniejsze. Jeżeli chodzi o to, jak cały ten system działa, to trzeba naciskać odpowiednie klawisze w odpowiednich momentach i zatwierdzić je spacją, co jest niestety dość trudne. Ja już właśnie w tym momencie odpuszczam sobie chyba, że wam mniej więcej powiedzieć, jak to wszystko wygląda. E, właśnie tak jak mówiłem, trzeba naciskać na klawiaturze numerycznej e, odpowiednie klawisze, no i potem je zatwierdzić spacją, gdy e, nasza, e, gdy to kółeczko na tym pasku znajduje się na niebieskiej części. Także czasu jest naprawdę niewiele, a jak potem zaczyna się robić coraz więcej tych ruchów do wykonania, e, to ja na przykład zaczynam się gubić e, i trzeba poświęcić naprawdę dużo czasu na to, żeby dojść do perfekcji w tym, co się tutaj robi e, i w tym, żeby osiągnąć jak najlepsze wyniki w naciskaniu konkretnych klawiszy. Wydaje mi się, że to jest dopiero chyba po paru set grach człowiek dochodzi do takiej perfekcji, że faktycznie już mechanicznie robi te wszystkie ruchy. I żeby było mało, to tutaj na przykład mamy te ruchy tylko góra, dół, prawo, lewo. Ale są też piosenki, gdzie jeszcze są ruchy na ukos, czyli na klawiaturze numerycznej musimy używać praktycznie wszystkich klawiszy oprócz piątki.
E, także no jest tego naprawdę sporo do ogarnięcia, e, ale przyjemna muzyka i w miarę, w miarę przyjemna oprawa graficzna, która jest przestarzała. Nie mówię, że to jest nowoczesna grafika, e, która zachwyci osoby, które się po prostu rozpływają nad dzisiejszymi grami. Nie, to jest przestarzała grafika, ale jest, mimo tego, że jest przestarzała, to jest w miarę przyjemna dla oka. E, muzyka jakby troszeczkę dopełnia całego tego widoku e, i całego mechanizmu tej gry. E, muzyka też jest bardzo, bardzo fajna e, i bardzo zróżnicowana, bo są kawałki hip-hopowe, są kawałki bardziej klubowe, e, bardziej podchodzące pod lekkie techno. E, słyszałem też jeden kawałek, co najmniej jeden kawałek rockowy bardziej. Także jeżeli chodzi też o taką różnorodność muzyczną, e, to jest ona naprawdę, naprawdę spora. E, nurtuje mnie brak opcji e, w tej grze. Niestety, no to jest dość spora porażka moim zdaniem z, ze strony twórców gry, ponieważ ja bym chciał sobie dopracować część rzeczy, po prostu żeby ta gra wyglądała nieco ładniej. E, nieco ładniej niż wygląda ona teraz, e, no ale no niestety. Ach, i zapomniałem o najważniejszej rzeczy, która jest najbardziej denerwującą z możliwych. Dobrze, że gra postanowiła mi o niej przypomnieć. E, zdarzają się dość często z niewyjaśnionych dla mnie przyczyn e, disconnecty, e, które często psują jakikolwiek odbiór tej pozycji. E, dlatego też nie polecam tej gry dla osób ze słabymi nerwami, bo te disconnecty czasami nie zdarzają się przez długi okres czasu, a czasami nagle zdarzają się trzy razy pod rząd zaraz po zalogowaniu się. Dlatego trzeba mieć poprawkę na to, że istnieje możliwość e, wyrzucenia nas z gry. Także właśnie. Reasumując, Audition jest przyjemną grą casualową dla osób, które lubią muzykę, lubią tańczyć, lubią sobie poskakać na macie, bądź po prostu lubią sobie szybko ponaciskać e, klawisze na klawiaturze numerycznej i uważają, że jest to jedna, moim zdaniem przynajmniej, jest to taka lekko skillowa gra, gdzie trzeba poświęcić sporo czasu, żeby dojść do jakiejśkolwiek perfekcji. E, z racji tego, że gier tanecznych nie jest zbyt dużo na rynku, a Audition jest dla mnie taką, przynajmniej według mnie, taką już e, ikoną gier tanecznych. Polecam sprawdzić, jeżeli interesuje Was właśnie taki rodzaj gier. Z mojej strony to jest wszystko w tym takim odcinku świąteczno-noworocznym, lekkim, przyjemnym. E, nowsze produkcje, nowsze, pierwsze, pierwsze spojrzenie na nowsze gry już niedługo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.